Deluxe Ski Jump 4. Kiedyś już nagrywałem tą grę, ale chyba już z tego filmów nie ma. Ostatnio chciałem nagrać konkurs w Wiśle, akurat tak się złożyło, że mikrofon nie chciał działać, znaczy teraz też nie działa, ale udało mi się w miarę go naprawić, żeby po prostu nie było zbyt dużych szumów.
Już na skoczni Kamil Stoch czeka, żeby oddać skok. Czeka trener, czeka Żyła, Kamil najazd rozpoczyna.
Dzisiaj zagramy sobie jakiś po prostu losowy konkurs.
Już na skoczni Kamil Stoch czeka, żeby oddać skok.
Musimy sobie zrobić timelapse, nie zwracajcie uwagi na tego małysza, to nie ja robiłem.
Kamil na mnie skoczy w bok, czeka nas daleki lot.
Robimy graczy CPU. To troszkę czasu zleci, więc widzimy się już za momencik.
Kamil Stoch odda skok. Kamil Stoch!
Jeszcze tylko wspomnę, że muszę wziąć skocznię CPU, czyli skocznię domyślną, bo to nie jest moje konto, tylko to jest crack, więc no.
Czeka nas daleki lot. Każda wanna wraca brzegu, bo Stoch leci w TVP. Jego życie to skakanie, lepsze od malarzowania.
Ale kiedyś sobie kupię DSJ na 1000 subów, myślę, że <laughs> jest dobry pomysł.
Więc chodźmy dziś na drogę chorągiewka skoki Stochem, chorągiewka poszła w dół, w każdej skoczni Kamil król.
I wracamy do zmieniania graczy CPU.
Już na skoczni Kamil Stoch czeka, żeby oddać skok. Czeka trener, czeka Żyła, Kamil najazd rozpoczyna. Już na skoczni Kamil Stoch czeka, żeby oddać skok. Kamil na mnie skoczy w bok, czeka nas daleki lot. Już na skoczni Kamil Stoch czeka, żeby oddać skok. Czeka trener, czeka Żyła, Kamil najazd rozpoczyna. Już na skoczni Kamil Stoch czeka, żeby oddać skok. Kamil na mnie skoczy w bok, czeka nas daleki lot. Kamil Stoch odda skok. Kamil Stoch, czeka nas daleki lot. Kamil w locie jest pachura, nawet kiedy trwa wichura.
Ok, więc mamy tutaj, więc tutaj odznaczę sobie tych niepotrzebnych i zaczniemy
Szybki rozbieg, wiatr pod narty, jego skoki to nie żarty. Więc na miasto dziś wbijamy, no i skoki ogarniamy.
od robienia skoczka. Oczywiście skoczek z południowej Korei, Patrykosikk.
Chorągiewka poszła w dół, w każdej skoczni Kamil król. Już na skoczni Kamil Stoch czeka, żeby oddać skok.
No i jedyny skoczek z południowej Korei, więc zobaczymy, jak sobie poradzi.
Czeka trener, czeka Żyła, Kamil najazd rozpoczyna. Już na skoczni Kamil Stoch czeka, żeby oddać skok.
Skocznie. Bad Mitterdorf, nie no, Wisła.
Kamil na mnie skoczy w bok, czeka nas daleki lot.
Wisła. Lubię Wisłę.
Już na skoczni Kamil Stoch czeka, żeby oddać skok.
Willingen jest spoko, Villach taka mała skocznia. Sapporo teraz jest, boli mnie, że o 8 było.
Czeka trener, czeka Żyła, Kamil najazd rozpoczyna. Już na skoczni Kamil Stoch czeka, żeby oddać skok.
Chociaż byłoby gorzej, gdyby było o drugiej w piątek. Nie obejrzałem, byłem w szkole.
Kamil na mnie skoczy w bok, czeka nas daleki lot.
A w niedzielę będzie o drugiej w nocy. No i później przedstawić się z powrotem to będzie ciężko.
Kamil Stoch
Ale może mi się uda obejrzeć.
odda skok.
Kuopio, nie wiem, nigdy nie skakałem.
Kamil Stoch,
Kuusamo i Lille Młotek. I na koniec dajmy Planicę.
czeka nas daleki lot.
Jeszcze Val di Fiemme 106 jest fajny. Planica raczej na koniec. A, weźmy sobie w Klingenthalu konkurs KO. No i rozpocznijmy. Jeszcze kwalifikacje niech sobie będą. No i tak. Rozpocznijmy Puchar Świata. Mamy 71 zawodników na starcie.
Już na skoczni Kamil Stoch czeka, żeby oddać skok. Czeka trener, czeka Żyła, Kamil najazd rozpoczyna.
Nie wiem, czy kogoś nie dałem. Aha, jeszcze Ryoyu Kobayashi, Daniel Andre Tande.
Już na skoczni Kamil Stoch czeka, żeby oddać skok.
Oni ich nie zedytowałem.
Kamil na mnie skoczy w bok, czeka nas daleki lot.
No i zagramy sobie od dawna tak typowo. Pierwszy raz gram w DSJ, jeśli chodzi o takie
Kamil Stoch
Więc rozpocznijmy. Žiga Jelar rozpoczął, a prowadzi na razie Markus Eisenbichler, więc rozpocznijmy, zobaczymy, jak skacze jedyny zawodnik Korei Północnej, Patrykosikk. Powinien to zmienić, aczkolwiek nie pasuje to do koreańskich nazwisk, ale skacze daleko. Będziemy pracowali się na 25. miejscu. Czy nam to da kwalifikację? Nie, ale warto pomarzyć. O! Udało się! 48. Jeszcze się tutaj Mackenzie Belclauso zakwalifikował. Sograbski, Wąsek, no Wąsek niestety nie zniszczą, nie. Kamil 161, no forma słaba. Tomasz Pilch, Jakub Wolny, Jan Habdas był bardzo blisko, ale wyprzedził go jedynie Eetu Nousiainen, który nie dostał kwalifikacji, dostał, czyli mam 51. Więc rozpocznijmy pierwszą serię. Patrykosikk. Przecież to nie brzmi koreańsko. Za szybko to wymyśliłem.
Kamil w locie jest fachura, nawet kiedy trwa
Leci, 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 leci. No i nie zobaczymy go w drugiej serii. No chyba że nie, bo jako drugi z upadków, czyli nie, a zwycięzcą, no widać, nie umiem grać DSJ. Marius Lindvik wygrał. Spokojnie, to jest tylko strata rzędu 100 punktów. To jest do odrobienia. Naprawdę, naprawdę to jest do odrobienia. To jest tylko 100 punktów. Więc Patrykosikk. Nie wiem, tak dałem Korea Północna, żeby było oryginalnie, zawsze dawałem Polska. Nie będzie kwalifikacji, czekaj, bo to był daleki skok.
Kamil Stoch.
Nie. Willingen wygrał, na razie prowadzi Eetu Nousiainen! Oczywiście fińskie skoki wracają. Sorry, muszę odpisać. Za chwilę wrócę. No co tam, fińskie skoki jakoś sobie radzą. No tam Veikko Palosaari w Zakopanem, w drużynówce. Dzięki czemu Finowie się zakwalifikowali, no i byli najlepsi z najgorszych, tak to można powiedzieć. Eetu Nousiainen też fajnie skacze, szkoda, że Antti Aalto zszedł z formy i Niko Kytösaho, bo naprawdę mieli ogromny potencjał. Zwycięzcą jest Halvor Egner Granerud, czyli ten zjeb.
Trener czeka żyła.
Nie, znaczy nic nie powiedziałem, ten moment pewnie wyciąłem w montażu. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście, taki po prostu mem. Halvor zrobił to, co zrobił, ale zaraz to powiem.
Odda skok.
Villach. To może być za mało. To może być za mało, żeby mieć kwalifikacje, ale...
Każda panna wracać.
Ja pierdzielę! 55! Ale coraz lepiej mi idzie. O, Sabirżan! Michel Hayböck wygrywa, a zwycięzcą konkursu będzie Stefan Kraft. To tylko, pamiętajcie, to tylko 160 punktów straty do Halvora Egnera Graneruda. Ci zwycięzcy poprzednich konkursów też się nie kwalifikowali. Mamy Sapporo.
Już na skoczni Kamil Stoch.
Czeka, żeby oddać skok.
Troszeczkę, no, ta pozycja w locie mi się nie podoba i to nie wiem, czy może być skok na miarę kwalifikacji.
Żeby oddać skok, czeka trener, czeka żyła, Kamil.
Kurczę, tak blisko. Jeszcze spadłem niżej. Dobra. Kto wygra konkurs Sapporo? Maciej Kot, Ren Nikaido wygrał. No, gospodarze wygrali. Markus Eisenbichler, Dawid Kubacki, jest moc, ale Maciej Kot wrócił. Wrócił do formy. Mam nadzieję, że ta wszystko... Nikt nie lubi skoczni w Kuopio. Nikt tej skoczni nie lubi, w sensie w DSJ. Ale ja udowodnię, że da się na niej skakać. To będzie jedna skocznia, na której się zakwalifikuję.
Szybki rozbieg, wiatr pod narty, jego skoki to nie żarty.
No i mówiłem! Nawet nie było upadku. Nawet drugie miejsce, będę wysoko. Trzeci. Będzie miejsce w drugiej dziesiątce. W trzeciej, ale dobrze. Jest kwalifikacja, byłbym w drugiej serii. Warunki są troszeczkę gorsze, ale udowodnię wam, że ja to wygram.
Kamil na mnie skoczy.
Dobra, że się zakwalifikować już do drugiej serii. Oj, zachwiany ten lot. Oceny niezbyt przyjemne, ale jestem pierwszy. Błagam, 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 nie! 5 miejsc zostało! Trzeba się nauczyć skakać w DSJ. Kto wygrał? Muhammad Irfan Chintimar. Dalej mamy 200 punktów, czyli muszę wygrać dwa konkursy. Widzowie. Więc rozpoczniemy. No to ta myśl szkoleniowa Korei niezbyt... Na Kuusamo to taki skok jest fatalny. Jeszcze się nie zakwalifikowałem. A co się tutaj dziwić? Kto wygrał? Junshiro Kobayashi. Halvor Egner Granerud. No klasycznie. No i Halvor Egner Granerud, już go nie dogonimy. Ale żeby chociaż tą pierwszą dziesiątkę mieć. Chociaż żeby punktować. Teraz już celem jest moim punktować. Lille Młotek. Lillehammer.
Już na skoczni Kamil Stoch czeka, żeby
No. Jest to mała skocznia taka, więc 87 metrów to może być na kwalifikację. No i nie na spokojnie, bo jak ex aequo z Danielem Kaciną. Ja jak skaczę jako dziewiąty. 97 metrów, żeby prowadzić. Ojeju. Tak ci słabi tyle skaczą.
Bo Stoch leci w TVP, jego życie to skakanie.
Prawie, będę drugi, ale kwalifikacja do drugiej serii może nie być. Uuu, wreszcie! Wreszcie mam kwalifikację do drugiej serii. I to jest dobrze. Prowadzi Jewhen Marusiak, czyli Ukraina. I Klemens Murańka, najlepszy z Polaków, piąty. I Kamil Stoch chyba się wreszcie zakwalifikował, chociaż wcześniej mógł też się kwalifikować. I Decker Dean prowadzi. Ja może jakbym zajął miejsce w dziesiątce, to może bym gdzieś tam wyskoczył.
Już na skoczni Kamil Stoch czeka, żeby oddać skok.
No tak, ja skaczę dwa równe skoki, jeżeli jeden jest słaby, to drugi będzie słaby, jeżeli jeden jest dobry, drugi będzie dobry.
Kamil nam nie skoczy w bok, czeka nas daleki lot.
Ale jestem w dziesiątce, czyli awansowałem. Czyli mam pierwsze punkty, jesteśmy na 41 miejscu, tylko 29.
Kamil Stoch odda skok.
No, nie dogoniłem Granada, ale trzeba wygrać konkurs, Val di Fiemme.
Kamil Stoch
Dobra skocznia, Predazzo.
czeka nas daleki lot. Kamil w locie jest fakura, nawet kiedy szybki rozbieg, jego skoki to nie żarty, więc na miasto dziś wbijamy, no i skoki ogarniamy.
No, wiatr pod narty, to mi się podoba. Chociaż za mało trochę już skręcił, już skręcił.
Chorągiewka poszła w dół, w każdej skoczni Kamil król.
Dobry skok, tylko czy na miarę kwalifikacji.
Już na skoczni Kamil Stoch czeka, żeby oddać skok. Czeka trener, czeka żyła, Kamil najazd rozpoczyna.
19. O, dobra.
Już na skoczni Kamil Stoch czeka, żeby oddać skok.
No, było dobrze, było dobrze. Val di Fiemme, konkurs, musimy się zakwalifikować do drugiej serii.
Kamil nam nie skoczy w bok, czeka nas daleki lot. Już na skoczni Kamil Stoch czeka, żeby oddać skok. Czeka trener, czeka żyła, Kamil najazd rozpoczyna.
Uuuu, hu, hu.
Już na skoczni Kamil Stoch czeka, żeby oddać skok.
Do widzenia. A kto wygrał chociaż?
Kamil nam nie skoczy w bok, czeka nas daleki lot.
Ryoyu Kobayashi. To mnie cieszy, że to nie jest Granerud. A Ryoyu jest spoko akurat. Nie dogonię, ale do dziesiątki się już...
Kamil Stoch
Mam szansę się przebić do dziesiątki. Mam szansę.
odda skok.
Trzeba wygrać konkurs. Konkurs KO, czyli tutaj mi się wydaje, że opyla się skoczyć jak najlepiej w kwalifikacjach.
Kamil Stoch czeka nas daleki lot.
No i przyzwoity skok. Przyzwoity skok to może być kwalifikacja i to... W drugiej serii bym się nie zakwalifikował, ale tutaj mamy konkurs KO. Jeżeli się nie uda, to żebym był chociaż lucky loserem. Ale zobaczymy.
Na skoczni Kamil Stoch czeka, żeby oddać skok.
<clears throat>
Czeka trener, czeka żyła, Kamil najazd rozpoczyna. Już na skoczni Kamil Stoch czeka, żeby oddać skok.
Nie wiem.
Kamil nam nie skoczy w bok, czeka nas daleki lot.
Filip Raimund to może przeskoczyć. O!
Kamil Stoch
Odpadł Filip Raimund, czyli to znaczy, że mamy kwalifikację.
odda skok.
I to nawet i tak byśmy mieli kwalifikację, bo byśmy 23 byłem.
Kamil Stoch
I mamy drugą serię. To jestem w stanie to odrobić.
czeka nas daleki lot.
140 metrów, a warunki są bardzo sprzyjające.
TVP, jego życie to skakanie, lepszy od Małysza, panie. Więc lecimy dziś na wiochę,
No i bardzo daleki skok, ale upadek!
w dół każdej skoczni Kamil król.
Kurczę. Skoczyłem tyle, ile miałem, ale noty za styl.
Skoczni Kamil Stoch czeka, żeby oddać skok.
Brzydkie, strasznie.
Czeka trener, czeka żyła, Kamil najazd rozpoczyna.
30 miejsce, mam jeden punkt. O.
Już na skoczni Kamil Stoch czeka, żeby oddać skok.
Ostatni konkurs. Planica.
Kamil nam nie skoczy w bok, czeka nas daleki lot.
Jeżeli nie chcecie widzieć, jak skaczę na mamutach, to wyłączcie ten film, bo ja nie umiem.
Już na skoczni Kamil Stoch czeka, żeby oddać skok. Czeka trener, czeka żyła, Kamil najazd rozpoczyna.
Zaraz zobaczymy, czy może coś uskoczę.
Już na skoczni Kamil Stoch czeka, żeby oddać skok. Kamil nam nie skoczy w bok, czeka nas daleki lot. Kamil Stoch
Ile to było? Wow, wow, wow! 19 miejsce, nie będzie kwalifikacji.
odda skok.
Szkoda. A kto chociaż wygrał?
Kamil Stoch
Radek Rydl prowadzi, Czech.
Kamil w locie jest fakura, nawet kiedy trwa wikura.
A teraz...
Szybki
Dlaczego Granerud?
skoki, to nie żarty.
Wygrał to.
Na miasto dziś no i skoki ogarniane.
I mamy... To jest paczka od eWinter Games.
Poszła w dół, skoczni Kamil już na skoczni Kamil Stoch.
Oni tam pewnie poustawiali zgodnie z tym umiejętnościami.
Czeka, żeby oddać skok, czeka trener, czeka żyła.
Jeżeli to jest paczka z takiej strony.
Kamil najazd rozpoczyna. Już na skoczni Kamil Stoch.
Wszystko dobrze, tylko Granerud widzę, że jest źle ustawiony.
Czeka, żeby oddać skok.
Tak nie powinno być.
Kamil nam nie skoczy w bok. Czeka nas daleki lot.
Dziękuję, do widzenia.
Już na skoczni Kamil Stoch.
Znaczy, kończymy ten odcinek.
Czeka, żeby oddać skok. Czeka trener, czeka żyła.
Może być więcej DSJ.
Kamil najazd rozpoczyna.
Chciałem dopowiedzieć, że ja chciałbym tą karierę kontynuować drugi sezon, tylko lepiej menu kariery ogarnąć.
Już na skoczni Kamil Stoch. Czeka, żeby oddać skok. Kamil nam nie skoczy w bok. Czeka nas daleki lot.
Jeśli się nauczę języka HTML, to będzie łatwo.
Kamil Stoch. Odda skok.
Więc to mi Jonek podpowiedział, twórca OSJ, ale to nieważne, to nie jest istotne teraz.
Kamil Stoch. Czeka nas daleki lot.
Dziękuję za oglądanie. No i jeżeli tutaj wam się też nie podoba, że Granerud jest taki dobry, to napiszcie w komentarzu. Ja byłem 46, czyli dobrze, ale nigdy nie byłem na podium. Więc dziękuję i cześć!